Na 12. Bałtyckich Targach Militarnych można spotkać wielu wystawców, którzy przyjechali do Gdańska z przeróżnymi prezentacjami. Pokazywane są nowinki technologiczne dotyczące m.in. uzbrojenia, ale nie tylko. W tym roku prezentowany jest również śmigłowiec Black Hawk.
Ten śmigłowiec, który stoi za mną, jest to egzemplarz najnowszej linii produkcyjnej tej znanej i od dawna produkowanej rodziny śmigłowców nazywanej Black Hawkiem. Jego komercyjne oznaczenie to S70I. To oznacza, że to jest wersja, to I ma oznaczać, że to jest eksportowalny, international. Przygotowana została specjalnie po to, żeby zdobywać nowe rynki na całym świecie i ma być łatwo eksportowalna. Załoga jest standardowo dwóch pilotów. W zależności od potrzeb można zwiększać lub zmniejszać ilość miejsc siedzących z tyłu. Standardowo jest to 13 żołnierzy.
Polski śmigłowiec na amerykańskiej licencji bierze udział w wielu zagranicznych i tych najważniejszych misjach na całym globie.
Śmigłowiec rozpoczął karierę od akcji w Granadzie, na Granadzie, po czym uczestniczył we wszystkich ważniejszych konfliktach, jakie miały miejsce na naszym globie, to znaczy Irak, Afganistan i jest tam obecny do tej pory. Jego standardowe misje to są wszystkie misje wsparcia pola walki, jak i również te, które moglibyśmy nazwać jako wspierające długie ramię sprawiedliwości, a więc policja, celnicy, ochrona granic, walka z narkotykami. Bardzo dużą rolę też odgrywa w akcjach humanitarnych, na przykład w czasie huraganu Katrina w Stanach Zjednoczonych bardzo duża część pomocy została dostarczona właśnie tymi śmigłowcami.
Być pilotem takiej maszyny wymaga wielu lat wprawy i z pewnością dużego doświadczenia.
Trzeba troszkę mieć doświadczenia. Śmigłowiec jest na tyle skomplikowany, że nie nadaje się do podstawowego szkolenia. Na tym śmigłowcu zaczynają się szkolić piloci, którzy już mają jakieś doświadczenie. Jednak narzędzia do szkolenia, które oferuje producent, są tak zaawansowane, że to przebiega bardzo sprawnie. Są to symulatory najnowszej generacji, które doskonale symulują stany lotu i w ten sposób potrafimy tanio i bardzo efektywnie wyszkolić pilotów, symulując nawet skrajnie niebezpieczne sytuacje, czego nie chcielibyśmy robić na prawdziwym śmigłowcu. Latam już na nim 1,5 roku, czyli nie za długo, ale badaniem śmigłowców zajmuję się znacznie dłużej. Natomiast z tym zaprzyjaźniłem się mniej więcej 1,5 roku temu.
Śmigłowiec prezentuje się na wystawach w wielu miejscach na świecie. W najbliższym czasie można go będzie zobaczyć w Anglii.
W najbliższym czasie wybieramy się na wystawę Farnborough Air Show w Anglii. Jest to znana bardzo i od wielu lat organizowana duża impreza lotnicza europejska. Będziemy tam obecni, będziemy reprezentować Sikorskiego, ale przede wszystkim Polskie Zakłady Lotnicze Mielec, który wyprodukował ten śmigłowiec.
Zainteresowanie maszyną jest duże. Producenci mają zatem mnóstwo zamówień na całym świecie. Cieszy fakt, że Polska dzięki tej maszynie może zabłysnąć na międzynarodowych rynkach i że jest za to ceniona.